Stowarzyszenie Koliber, bardzo proszę.
Norbert Slenzok, Stowarzyszenie Koliber. Ja chciałbym nawiązać tutaj do tematu, który został podniesiony przez Platformę Obywatelską, mianowicie do tematów korupcji. Sądzę, że jest jeden skuteczny środek walki z korupcją i to jest wolny rynek. Im mniej ingerencji państwa w gospodarkę, im mniej podatków, im mniej dotacji, im mniej regulacji, tym mniej sytuacji stykowych pomiędzy biznesem a państwem i tym mniej sytuacji, które są z natury rzeczy korupcjogenne. I pytanie zatem brzmi następująco, panie pośle. Dlaczego SLD, pan tutaj jako przedstawiciel partii przedstawił się nam, odpowiadając na pytanie Platformy, jako obrońca zasad praworządności, dlaczego SLD jako partia chcąca tych zasad bronić nie idzie w kierunku wolnego rynku, większej deregulacji, tylko wprost przeciwnie, idzie w kierunku dodawania Polakom kolejnych regulacji, kolejnych podatków. Teraz mówicie o uzosowieniu umów śmieciowych, o 40% opodatkowaniu najbogatszych, o opodatkowaniu usług bankowych. Dlaczego idziecie w dokładnie przeciwną stronę niż ta, która pozwala rzeczywiście skutecznie walczyć z korupcją?
Ale to co pan proponuje, <clears throat> likwidację podatku, bo za bardzo nie rozumiem. Mamy dzisiaj, ja nie wiem czy...
Docelowo tak, likwidację większości podatków, oczywiście, że tak.
Aha, no, mamy dzisiaj tak na dobrą sprawę takie cztery pozycje, które świadczą o wpływach z podatków. To jest VAT i akcyza, to jest prawie 70%, no i zostaje PIT i CIT.
I to jest 25% raptem.
A to jest w granicach 25%. Już dzisiaj wiemy, że za rok ubiegły nie ma prawie 18 miliardów złotych z podatku przede wszystkim VAT-u, z akcyzy. My proponujemy w przypadku podatku dochodowego, czyli PIT-u, trzystopniową skalę. Znaczy proponujemy, aby ci najbogatsi płacili najwięcej, 40%. No taka jest logika lewicy. No tym się różnimy lewica od prawicy, że my proponujemy, żeby najbogatsi płacili najwięcej. Otóż ja tylko dokończę.
Ubolewamy.
Otóż dzisiaj mamy taką sytuację, że premier Donald Tusk podniósł o 1% podatek VAT z 22 na 23, no ale kogo to uderzyło po kieszeni? No przecież najbiedniejszych. Tego bogatego to nie uderzyło. Mówimy o wszystkich usługach i towarach. Uderzyło tego najbiedniejszego. My proponujemy, żeby podatek powinien VAT być obniżany, natomiast w przypadku podatków dochodowych powinna być 40-stopniowa skala. Zresztą chcę panu powiedzieć, że przecież była za SLD, dopiero ówczesna minister finansów Zyta Gilowska zmniejszyła skalę, bo było 19, 30, 40. Zmniejszyła dla tych najbogatszych z 40 do 32%. Są kraje w Unii Europejskiej jak Niemcy, gdzie jest 45, są kraje jak Hiszpania, Portugalia jest ponad 40, ale są też takie kraje jak Szwecja czy Holandia, gdzie jest ponad 50%, ten najwyższy podatek dla najbogatszych. No, taka jest nasza logika. Jeśli pan chce zlikwidować któryś z podatków, nie wiem, PIT czy CIT, to niech pan powie, skąd wziąć w takim razie pieniądze. My wiemy, gdzie szukać, żeby tych pieniędzy było więcej. Dlatego chociażby proponujemy podatek od transakcji finansowych. Ja nie wiem, czy Wiecie, jaka jest sytuacja, ale dziennie, dziennie transferuje się około 9 miliardów dolarów. Dziennie. Jeśli policzymy razy 250 dni roboczych, to jest ogromna suma. My proponujemy 0,5% tego podatku od transakcji, żeby wpływało do budżetu. To jest prawie 35 miliardów. No to jeśli mamy mniej więcej PKB, 1% PKB rzędu 16%, to mamy 2% PKB. Możemy poszukać u najbogatszych, tylko problem polega na tym, że jak my mówimy, szukajmy u najbogatszych, czyli poszukajmy od transakcji finansowych, czyli tam, gdzie są te pieniądze. Tak, to premier Donald Tusk, a przede wszystkim minister Rostowski mówi, nie dotykajmy, tak, bo to jest takie lobby, nie dotykajmy. No i to jest ten problem. VAT łatwo podnieść, a tutaj nie.
Panie pośle, kilka dni temu Gazeta Wyborcza